Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z mojej kuchni. Dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, nazywam się Maria Trusiło-Kiepuszewska, jestem instruktorem tańca i prowadzę chrześcijańską szkołę tańca Worship Style. W tym roku ruszamy z takim rocznym kursem instruktora i animatora tańca uwielbienia Worship Style. I w związku z tym kursem wiele osób pisze do mnie i pyta: Mary, powiedz mi, czy ja się nadaję na ten kurs? Wobec tych pytań postanowiłam nagrać taki filmik, w którym odpowiem na te wszystkie pytania <laughs> wszystkim naraz, a może także tym, którzy nie piszą, a zastanawiają się, czy to jest kurs dla nich. Tak więc mam nadzieję, że ten filmik pomoże Wam rozwiać wszelkie możliwe wątpliwości i pomoże Wam podjąć słuszną decyzję, która będzie zgodna z wolą Bożą. I to będzie kurs, który będzie przygotowywał do konkretnej posługi i pracy jako instruktor bądź też animator tańca uwielbienia. Jak sprawdzić, czy to jest rzeczywiście kurs dla Ciebie? Czy to jest coś, co będzie służyć Tobie, ale też innym ludziom poprzez Twoją posługę? Otóż tak naprawdę myślę sobie, że pytanie, czy ja się nadaję, jest źle postawionym pytaniem, ponieważ dobrze postawione pytanie brzmi, czy do tego zaprasza i powołuje mnie Bóg? Osobiście uważam, że tak naprawdę nikt z nas po ludzku się nie nadaje do tego, żeby głosić Ewangelię, żeby świadczyć o Bogu, czy nawet tańczyć dla Niego. Ja powiem szczerze, że często nie czuję się nawet godna pracy, do jakiej Bóg mnie zaprosił i uważam, że to jest jedna wielka łaska, że taką pracę podejmuję i że są ludzie, którzy chcą z tego korzystać. Tak więc pytanie, czy do tego zaprasza mnie Bóg i czy to jest moje powołanie? Jak sprawdzić, czy to jest Twoje powołanie, czy to jest coś, do czego właśnie Ty jesteś zaproszona? Niestety ja nie mogę Ci odpowiedzieć na to pytanie. Na to pytanie może Ci odpowiedzieć tylko Bóg, bo to On Cię może do tego powołać, nie ja. Ja mogę Ci ewentualnie pomóc zadać sobie różne pytania, które właśnie będą Cię nakierowywać ku temu, czy to jest rzeczywiście coś dla Ciebie. Pierwsze podstawowe pytanie, które musisz zadać sobie w serduchu. Jaka jest Twoja życiowa misja? Każdego z nas Bóg do czegoś powołuje. Jesteśmy stworzeni po coś. I najważniejszym naszym zadaniem jest odnalezienie tego po co. Moją misją życiową jest to, żeby prowadzić innych ludzi do Boga tanecznym krokiem. Moją misją jest to, żeby stworzyć alternatywę dla ludzi wierzących, którzy chcą być uszanowani w swoim doświadczeniu religijnym, a jednocześnie chcą rozwijać się tanecznie, chcą rozruszać swoje ciało, nie tylko duszę. I głęboko wierzę w to, że To, co robię, jest właśnie wypełnieniem w jakiś sposób tego celu. Z drugiej strony moją misją jest to, żeby stworzyć przestrzeń dla ludzi, którzy chcą prowadzić takie zajęcia, czyli chcą realizować swoje powołanie zawodowe w duchu Ewangelii. Dlatego właśnie ten kurs. I pytanie, jaka jest Twoja misja, do czego Ciebie Bóg zaprasza i jak Ty chcesz ją realizować, tę właśnie misję. Do czego jesteś powołana? Czy do czego jesteś powołany? Jaka jest Twoja misja? I to jest najważniejsze, fundamentalne pytanie, jeśli chodzi o ten kurs. Nie to, czy się nadajesz, ponieważ Bóg nie powołuje ludzi wykształconych, ale kształci powołanych. I ten kurs ma na celu wykształcić w Tobie takie zdolności, takie umiejętności, które pomogą Ci tę misję wypełniać. Bóg powołuje ludzi, których kształci. Jak sprawdzić, czy to jest Twoja misja? Jak wiedzieć na 100%, że to jest właśnie to, do czego wzywa Cię Bóg? Otóż pierwszym takim narzędziem czy papierkiem lakmusowym, żeby sprawdzić to, czy to jest Twoje powołanie, są Twoje pragnienia. Święty Jan Maria Vianney mówi, że wszystkie dobre myśli pochodzą od Ducha Świętego. Ja też głęboko wierzę w to, że Bóg wlewa w nasze serca dobre pragnienia po to, żebyśmy je realizowali. Bóg jest autorem dobrych i pięknych pragnień w Tobie. Jeżeli są w Tobie pragnienia, które, jak mówi święty Ignacy, prowadzą ku życiu i miłości, czyli takie pragnienia, które sprawiają, że sam czy sama żyjesz, rozkwitasz, że czujesz, że po prostu to prowadzi do życia i do rozkwitu innych, to jest dobre pragnienie. Jeżeli to prowadzi do rozprzestrzeniania Bożej miłości w świecie, to to jest dobre pragnienie. I trzeba właśnie nasze pragnienia badać i sprawdzać, czy one rzeczywiście pochodzą od Boga i czy prowadzą ku życiu i miłości. Czy to są pragnienia, za którymi ja chcę pójść. Słyszałam kiedyś takie zdanie, że ten, który chce, znajdzie sposób. Ten, który nie chce, znajdzie wymówkę. Jeżeli ja wiem, że moje pragnienia pochodzą od Boga i że to jest coś, do czego zaprasza mnie Bóg, to chcę za tym iść. I wtedy łatwiej mi jest wyeliminować różne wymówki i różne przeszkody. Czego chcesz i pragniesz? To jest pierwsze pytanie, które potrzebujesz sobie zadać na drodze rozeznawania, czy to jest kurs dla Ciebie. Drugim takim narzędziem, papierkiem lakmusowym jest Nasze wyposażenie, czyli to, w co wyposażył Cię Bóg. Pod pojęciem wyposażenie mam na myśli wszystkie Twoje talenty, zdolności, predyspozycje, umiejętności oraz pasje, czyli coś, co zostało zakotwiczone w Tobie po coś. Bóg Cię powołał do konkretnego zadania i wlał w Ciebie wszystko, czego potrzebujesz, żeby to realizować. I Twoim zadaniem jest właśnie to odkryć. W rozeznawaniu swojego powołania zawodowego bardzo ważne jest poznawanie samego siebie, czyli badanie, co ja mam w sobie dobrego, co mogę ludziom dać, co może sprawić we mnie, że ja będę niosła miłość i życie. Drugą sprawą jest to, co ja lubię. Bóg ukochał Cię odwieczną miłością i On pragnie dla Ciebie szczęścia. To jest pewnik. Bóg chce, żebyś podejmował czy podejmowała taką pracę, w której będziesz szczęśliwa, bo Bóg pragnie dla nas szczęścia i dobra. To jest bardzo ważne, jeśli chodzi o kurs instruktorski. My potrzebujemy wiedzieć, co jest naszą pasją, ponieważ żeby być instruktorem czy animatorem tańca uwielbienia, taniec musi być w jakiś sposób moją pasją. I nie chodzi o to, że ja bardzo lubię oglądać taniec czy łyżwiarstwo figurowe w telewizji. Chodzi o to, że moją pasją jest taniec i ja lubię tańczyć. Jeżeli lubię tańczyć raz w miesiącu, to to nie jest jeszcze poziom instruktorski. Jeżeli moją pasją jest taniec, no to rozumiem przez to, że podejmuję tę aktywność fizyczną co najmniej kilka razy w tygodniu. Jeżeli nie mam żadnego doświadczenia tanecznego, to znaczy, że to nie jest kurs dla mnie. Natomiast na kurs instruktorski zapraszamy tych, którzy absolutnie chcą całe swoje życie przetańczyć z Jezusem. I ostatnie pytanie, które potrzebujesz sobie zadać, jeśli chodzi o kurs instruktora tańca uwielbienia, to pytanie bardzo ważne, może nawet najważniejsze. To pytanie o miłość. Czy ty kochasz ludzi? Instruktor tańca uwielbienia to ktoś, kto chce pracować z ludźmi, kto chce im służyć i kto chce ich prowadzić do Jezusa. Jeżeli nie lubisz pracy z ludźmi, to to nie jest praca dla ciebie. Jeżeli sam czy sama nie czujesz się w jakiś sposób związana z Bogiem, to zapraszam cię na formację, czyli na nasze warsztaty uwielbienia Boga tańcem. Instruktor to jest ktoś, kto spotkał Boga, doświadczył Go i chce innym pokazywać Jego miłość. Tak więc myślę, że potrzeba miłości jest nawet bardziej potrzebna niż wszelakie umiejętności taneczne.
czy znajomości doktryny. Jeśli chcesz być instruktorem tańca Worship Style, to jesteś też w jakiś sposób ewangelizatorem, czyli głosicielem dobrej nowiny o Jezusie, o Bogu, który z miłości do nas posłał swojego Syna, aby umarł za nas i zmartwychwstał. I to jest absolutnie fundamentalne pragnienie, które potrzebujesz mieć jako instruktor tańca uwielbienia. Że nie chcesz ludziom wytykać ich grzechów, słabości, pokazywać, jacy są beznadziejni. Chcesz ich kochać, mówić im o miłości Jezusa, chcesz ich prowadzić ku Niemu, aby to On ich zbawiał, wybawiał i absolutnie czynił wszystko, aby oni mogli mieć szczęśliwe życie. Jeżeli chcesz w taki sposób służyć innym poprzez swoje talenty i zdolności, to jak najbardziej Cię na ten kurs zapraszam. Podsumowując, nie pytaj mnie, czy się nadajesz. Zapytaj Boga, czy Cię do tego powołuje i czy Cię do tego namaszcza. Bóg nie powołuje ludzi wykształconych, tylko kształci powołanych. I wobec Jego zaproszenia nie ma absolutnie żadnych wymówek. Nie ma osób za starych. Stara była Sara, a Bóg powiedział, będziesz rodzić dzieci. Więc nawet jeżeli masz sędziwe lata, to może Bóg mówi do ciebie, będziesz rodzić mi dzieci w tańcu uwielbienia, czyli będziesz w innych rodzić życie. I pamiętaj, że Bóg nie powołuje ludzi wykształconych, ale kształci powołanych. Nie musisz mieć idealnej sylwetki, nie musisz mieć najlepszych umiejętności tanecznych na świecie. Musisz mieć wielkie serce, otwarte na miłość, otwarte na Boga i drugiego człowieka. A teraz wisienka na torcie. W wakacje prowadziliśmy rekolekcję Kobieta w tańcu. I była na nich Ania, która jak usłyszała o kursie instruktorskim, to cała zapłonęła i powiedziała, muszę brać w tym udział. I to było niesamowite wobec tego, że to pracowało w niej od lipca. Kiedy teraz zgłosiła się na warsztaty, zadzwoniła do mnie i powiedziała, wiesz co, Mary, zastanawiałam się jeszcze i chcąc mieć taką całkowitą pewność, poprosiłam moją wspólnotę o modlitwę. Ania jest we wspólnocie charyzmatycznej, która nałożyła na nią ręce i zaczęła się nad nią modlić i prosiła Ducha Świętego o konkretny znak dla niej, czy to jest rzeczywiście przestrzeń, w której ona ma się rozwijać i droga, po której ma iść. I kiedy się nad nią modlili, to Ania powiedziała, że miała taki obraz, czyli w jakiś sposób oczami duszy zobaczyła Pana Jezusa, który całuje jej baletkę. I to było dla niej tak wzruszające, że nie miała już żadnych innych pytań. Więc myślę, że warto, żebyś poprosił, czy poprosiła też o modlitwę swoją wspólnotę, czy rodzinę, czy małżonka, czy jakąś osobę tobie bliską, żebyś nie była, czy nie był w tym wszystkim sam. Ja trzymam za ciebie kciuki na różańcu i wierzę w to, że podejmiesz dobrą decyzję. Do zobaczenia na kursie instruktora i animatora.
Zapomniałam jeszcze o jednym. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, wątpliwości czy też sugestie, to piszcie na Messengerze lub na biuro@worshipstyle.pl. Z chęcią Wam coś podpowiem, udzielę rady, a nade wszystko będę się za Was modlić, za każdego z Was z osobna. Pa!